Serię. Volz, który jest jedną z pierwszoplanowych postaci jak na razie w zespole Fulham. Dużo akcji kanonierów przeprowadzanych lewą stroną, przerywanych właśnie bardzo dobrze przez Niemca. Teraz Ljungberg. Groźna sytuacja, Ljungberg. Bardzo sprytny strzał. No, chciałby uczcić swój jubileusz, Rafał, na pewno zdobyciem gola.
5 zwycięstw w lidze odniósł na własnym stadionie Arsenal w tym sezonie. Jedynym zespołem, któremu udało się tutaj wywalczyć remis, był nieoczekiwanie Beniaminek z Portsmouth.
Uwaga, znakomita okazja.
Kapitalne udanie. Cudowne podanie Denisa Bergkampa.
No i jak na razie nie okrasił Freddie Ljungberg swojego jubileuszowego 200. meczu w Arsenalu strzeleniem gola, ale podanie rzeczywiście fantastyczne. Bergkamp. Znakomite znów podanie. Jest Ljungberg. Ljungberg coraz bliżej bramka zespołu Fulham. Pospieszył się chyba troszkę z tym strzałem. Pires, doskonała akcja. Robert Pires. Czy będzie wreszcie gol dla Arsenalu? Henry! Kapitalna interwencja Van der Sara. No, Van der Sar wyrasta nam na razie na bohatera tego spotkania. Druga bramkowa okazja Arsenalu i po raz drugi fantastycznie broni holenderski bramkarz.
Thierry Henry uznał, że trzeba strzelać od razu i dlatego to uderzenie nie miało odpowiedniej siły. Owszem, było precyzyjne, no ale też spójrzmy, jak wysoki jest Van der Sar, jak sprawny i dlatego Holendrowi udało się odbić piłkę.
Teraz już Pires. Wreszcie przyspieszenie akcji. Cole do Bergkampa. Strzał! Van der Sar. No, jeszcze kilka takich interwencji i piłkarze Arsenalu naprawdę zaczną się zastanawiać, co zrobić, żeby pokonać Van der Sara.
A Van der Sar pracuje na tytuł najlepszego piłkarza meczu.
Na pewno to zwycięstwo Arsenalu na San Siro w Mediolanie jeszcze dodało pewności siebie podopiecznym Arsena Wengera.
Chris Coleman powiedział, że nie oglądał tego meczu. Być może to taka dobra mina do złej gry.
Uwaga, Henry! Kośliwy strzał, no i znów Van der Sar. Czwarta już skuteczna interwencja. Oczywiście to trudno nazwać stuprocentową sytuacją bramkową, ale bardzo dobrze broni te silne strzały i Bergkampa, i Henry'ego Edwin van der Sar.
Szanse Arsenalu na zwycięstwo ostateczne w Lidze Mistrzów, a więc na wygranie Ligi Mistrzów u bukmacherów wzrosły. Oceniane były na 80 do 1, a teraz już tylko 8 do 1, a przecież drużyna jeszcze nie zapewniła sobie awansu do czołowej szesnastki, także bardzo wysoko notowani są piłkarze Arsenalu. Uwaga!
Kapitalna akcja Piresa. Henry otrzymał piłkę wymarzoną. Próbował ją sobie ustawić tak, aby celnie strzelić do bramki Van der Sara. Nie udało się. No może teraz w tej powtórce dokładnie zobaczymy dlaczego, ale kapitalny dribbling Piresa. Mocne, dobre podanie. Cygan.
Bliski powrotu do drużyny Arsenalu. Teraz podanie Bergkampa, Ljungberg. No instynktownie niemal chyba Van der Sar. Piąta świetna interwencja bramkarza Fulham w pierwszej połowie tego spotkania.
A Ljungberg uznał, że nie ma co mierzyć, należy uderzyć z całej siły, no i miał kłopoty Holender ze złapaniem piłki. Tych błędów w defensywie trochę jest, no ale nad wszystkim panuje holenderski bramkarz Edwin van der Sar. Przypomnijmy, że z Ajaxem Amsterdam, uwaga,
Henry. Wyłożenie piłki Bergkamp, no i fantastycznie broni Van der Sar.
że z Ajaxem Van der Sar zdobył Puchar Europy i Puchar UEFA.
Teraz Henry, wyłożenie piłki Piresowi i szybszy znów Van der Sar. No fantastycznie broni. To może być taki dzień, w którym naprawdę ciężko będzie do końca pokonać tego bramkarza. No kandydat na mistrza powinien właściwie wygrywać wszystkie mecze na własnym boisku, co najmniej, ale no gdyby tak było, to liga byłaby bardzo przewidywalna i mało interesująca. Bergkamp może teraz! Nie, jeszcze będzie Ljungberg. Uwaga, przełożył na lewą nogę i Van der Sar dwukrotnie.
Za lekko. Znów dwie kapitalne interwencje Edwina van der Sara, który przypomniał o sobie angielskim kibicom, którzy pamiętają go głównie z finałów Mistrzostw Europy w 1996 roku. Holandia przegrała wtedy na Wembley z Anglią aż 1-4. No ale przecież na jednym spotkaniu kariera bramkarza się nie kończy.
Clark, Sa, Davies. Odważniejsza akcja Fulham, Davies, pole karne, piłka, no i bardzo niewiele teraz zabrakło, a Steve Malbranque zdobyłby gola. No on ma, można powiedzieć, no patent to może za dużo, ale strzelał już bramki Arsenalowi. W roli skrzydłowego teraz Kolo Touré. Wycofał jednak do Piresa, ten jeszcze głębiej do Edu. Ljungberg nie decyduje się na strzał. Wziął rywala na plecy. Henry, Kanu do Ashleya Cole'a. Bergkamp obok.
O, kapitańska opaska zobowiązuje to raz, a dwa. Bergkamp jako jedyny z piłkarzy, których oglądamy w barwach Arsenalu, dzisiaj nie grał w meczu w tygodniu z Interem Mediolan, a więc odpadła podróż, odpadł wysiłek włożony w tym spotkaniu.
Henry urwał się obrońcą Fulham. Thierry Henry, czy będzie strzał? No ale nie najlepszy ten strzał Francuza.
Kanu. Co zrobi Nigeryjczyk? Przed pole karne. Henry. No ale za lekko, aby pokonać Van der Sara, szczególnie w tej dyspozycji, która, jak mówiliśmy, z każdą obronioną piłką jeszcze rośnie, bo
Tak, to musi iść w parze precyzja i siła.
Touré do środka. Henry. No ale teraz wprost w obrońców. Ljungberg. Cole i Ljungberg. Nieudany strzał. Pokazywał Kanu, że lepsze było w tej sytuacji dośrodkowanie. Uwaga. Kanu. Podanie wszerz do Piresa. Jeszcze Kanu. Uwaga, będzie groźna okazja Kanu, ale wprost Van der Sara.
Bez względu na to, jakim wynikiem zakończy się to spotkanie, już wiadomo, że miejsce w czołówce tabeli Fulham nie jest dziełem przypadku.
Nie zawsze faworyt wygrywa, a w Premiership, jak się okazuje, wszystkie wyniki są możliwe i sama przewaga w polu nic nie znaczy, skoro nie strzela się goli. Ale też dzięki temu rozgrywki ligowe w Anglii cieszą się tak ogromną popularnością na całym świecie. Van der Sar bohaterem tego spotkania, proszę Państwa. To było kilkanaście kapitalnych interwencji, które powstrzymały najlepszych strzelców Arsenalu, którzy, tak to wygląda, wystrzelali się w Mediolanie, a tutaj
No jestem bardzo ciekawy statystyk pomeczowych, za chwilę je ujrzymy, bo bramek nie zobaczymy. Na pewno realizator pokaże nam najlepsze sytuacje, jakie mieli piłkarze Arsenalu, ale liczba celnych strzałów na bramkę Van der Sara, który teraz zbiera gratulacje od Kanu, od Edu. Zresztą to są takie sportowe gesty, rywale potrafią docenić. Proszę popatrzeć, Dennis Bergkamp także wyściskał swojego byłego kolegę z Ajaxu.